Witam serdecznie Cię, Katarzyno, w naszym programie, w którym rozmawiamy nie tylko o diecie. A dzisiaj chcemy też Państwu opowiedzieć o współpracy, jaka nawiązała się między naszymi firmami, bo pewnie jak część naszych pacjentów już widziało, nawiązaliśmy współpracę z Kliniką Medycyny Estetycznej Renew. Wydaje mi się, że jest to nasz naturalny partner. Pacjenci na pierwszej wizycie mieli obawy o to, co będzie po odchudzaniu, jak będzie wyglądała ich skóra. Pytały o to nie tylko kobiety, ale także i mężczyźni. Przyznam szczerze, że i muszę uderzyć się w pierś, to wynikało też pewnie z braku wiedzy i trochę z ignorancji, że zawsze odpowiadaliśmy: dobrze, niech pan, pani schudnie, a dopiero potem będziemy martwić się o skórę. Okazuje się, że wcale tak nie jest.
No właśnie, to medycyna estetyczna stawia przed nami nowe wyzwania w dzisiejszych czasach, kiedy odchudzanie jest tak częstym problemem. Kondycja skóry i wizerunek ciała jest bardzo istotny. Jeżeli zadbamy o to wcześniej, przed nawet całym etapem odchudzania, poprzez odpowiednie preparaty, poprzez masaże w trakcie odchudzania, bądź zabiegi, które możemy wykonać po odchudzaniu, kiedy są pewne niekorzystne zmiany typu pozostający, zwisający podbródek. Czasami możemy zniwelować jednym zabiegiem lipolizy iniekcyjnej, specjalnym preparatem, gdzie efekty niektóre panie czy panowie zauważają już po jednym zabiegu.
Mhm. No właśnie, o tym często mówię, że tutaj gdzieś wisi skóra nad kolanami.
Dokładnie. Mhm.
No właśnie, to gdybyś mogła powiedzieć, no co medycyna estetyczna tak jakby może zaproponować osobom właśnie, jakie to są mniej więcej zabiegi? Jest ich pewnie dużo, ale chociaż powiedz, no.
Jest to tak, podstawowym zabiegiem na pewno przy tym, jeżeli tracą u Was pacjenci tyle kilogramów, jest masaż. My oferujemy bardzo przystępny cenowo i bardzo taki przyjemny masaż specjalnym urządzeniem Limfastimem. Jest to taki specjalny kombinezon, gdzie drenujemy całe ciało, rozmasowujemy tą pozostającą tkankę tłuszczową.
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim dla tych pacjentów, którzy nie mogą się uporać z miejscami trudnymi typu pelikany bądź zwisający podbródek, to jest ta lipoliza, o której mówiłam.
Mhm.
Już po jednym zabiegu są te efekty. Bardzo dużo pań w wieku późniejszym może mieć problem z zanikającym tłuszczem na twarzy, tak? Mogą się tego obawiać, że po odchudzaniu będą wyglądały starzej.
Mhm. Mhm.
Nie.
Tak mówią, tak no.
W dzisiejszych czasach jesteśmy w stanie bardzo zregenerować twarz i w momencie, kiedy ta pani nawet zrzuci 40-50 kilo, są od tego naturalne preparaty na bazie kwasu hialuronowego, gdzie uzupełniamy te braki, tak?
Mhm. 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 No właśnie, my dietetycy nie możemy wpłynąć na to, skąd spada tkanka tłuszczowa, A więc jeśli rzeczywiście no, ta twarz będzie no, wyszczuplona, wychudzona, to wy możecie to, no.
Nie, właśnie o to Tak, no nie będzie tego efektu, którego by ta pani chciała, ona by chciała wyglądać młodziej, natomiast będzie wyglądała starzej, jeżeli ten tłuszcz zniknie z twarzy, więc tutaj naturalnymi kwasami hialuronowymi wypełniamy, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Osoczem bogatopłytkowym z własnej krwi pobieranej odnawiamy twarz, skóra zaczyna pracować, tak?
Mhm.
Także tych zabiegów jest mnóstwo.
Jest bardzo dużo. A tu wspomniałaś...
Laseroterapia cała, czyli zwisający jakby szyja, skóra szyi.
Mhm. Mhm.
Jednym zabiegiem jesteśmy w stanie poprawić cały owal i całą szyję.
Mhm.
Także
No tu wspomniałeś też o tej lipolizie iniekcyjnej.
tak.
No, część osób, które do nas trafiają, jakby myślą, że to rzeczywiście od tego schudniemy. Czy to tak jest, że waży 120 kg, gdzieś tam ja krzykną i już nie?
Nie. Nie, nie, nie.
To raczej chyba tylko korekta.
To nie. To jest korekta miejsc trudnych.
Mhm.
Kolan, podbródków, pelikanów, takich miejsc, gdzie mimo że ten twój pacjent już schudł tyle kilogramów, zostało mu tam, gdzie nie trzeba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oczywiście również mamy chirurga plastyka najwyższej rangi, pana Jaworowskiego z Warszawy i są przypadki, kiedy musimy się wspomóc już odsysaniem tłuszczu.
O to chciałem zapytać, tak jest. Mhm.
Natomiast najpierw przy małych problemach typu te miejsca, o których wspomnieliśmy, to są zabiegi praktycznie bezbolesne, znieczulamy do tego zabiegu, do wstrzyknięcia, bez żadnych powikłań po.
Mhm. To są takie zabiegi. Mhm. Mhm. No ale...
Także najpierw próbujemy małymi krokami, a potem, jeżeli trzeba, wchodzi chirurg, jeżeli była bardzo potrzeba.
Mhm. Rozumiem, że z tych zabiegów też mogą korzystać mężczyźni, nie tylko kobiety, bo coraz więcej mężczyzn też nas o to pyta.
Tak, coraz więcej mężczyzn korzysta.
Czyli to też jest bardzo ważna informacja. No dobrze, a no bardzo dużo osób boi się kosztów. Czy to rzeczywiście jest tak, że no powiedzmy za tą średnią krajową możemy na takie zabiegi się zdecydować, no bo tak jest, tak medycyna taka estetyczna kojarzy nam się z czymś drogim, z czymś niedostępnym.
Tak. To już na pewno nie jest tak, jak było kiedyś.
Mhm.
Przykładowo mogę powiedzieć, taki masaż 45-minutowy kombinezonem w pakiecie wychodzi 50 zł.
Mhm.
Lipoliza podbródka to jest zabieg, koszt 250 zł.
Mhm. I to czasem jednorazowy taki zabieg wystarczy, bo pewnie nieraz jest tak, że jest seria.
Tak, masaże nie, natomiast lipoliza jak najbardziej, tak, tak, tak.
Mhm.
Mamy pacjentki po jednym zabiegu, gdzie policzki były potłuszczone, tak, jest zadowolona.
Mhm. Drodzy Państwo, także nasza współpraca na pewno będzie się rozwijać. Już udało nam się stworzyć pewne pakiety, z których mogą korzystać nasi pacjenci. No, współpracę będziemy na pewno rozwijać i w zasadzie pozostaje nam czekać tylko na efekty.